To już ostatnia, czwarta część tematu związanego z trójkątami i czworokątami, na którą Was serdecznie zapraszam.
I never really know what's going on.
Czworokąt narysowany poniżej to równoległobok, romb i trapez równoramienny. Oblicz miary kątów wewnętrznych tych czworokątów. Zaczynamy od równoległoboku. Wiemy, że ten kąt jest taki sam jak ten i ten taki sam jak ten. Na razie to wszystko, co wiemy. Musimy skupić się na tej 70. I teraz mamy tutaj 70 i w tym miejscu, z uwagi na to, że to są dwa kąty do siebie wierzchołkowe, to ten też będzie miał miarę 70 stopni. I ten fragment, który jest taki malutki, ja sobie przerysuję w takim powiększeniu. Mamy informację, że w tym miejscu jest kąt prosty, w tym miejscu jest kąt prosty i w tym miejscu obliczyliśmy sobie, że będzie 70, a brakuje nam pomarańczowego. Cały ten wielokąt ma 360 stopni. Od tych 360 zabieramy jeden kąt prosty i zabieramy drugi kąt prosty i zostaje nam 180 stopni, od których zabieramy jeszcze 70 stopni, zostaje nam 110. I to 110 stopni to jest właśnie ten pomarańczowy kąt. I będzie to przy wierzchołku D i będzie to przy wierzchołku B. Obliczając miarę tego brakującego kąta przy wierzchołku A i C, można skorzystać z zasady, że przy jednym ramieniu łącznie mamy 180 stopni, jak odejmiemy 110, to zostaje nam po 70. I w ten sposób przy tym pierwszym wielokącie, naszym równoległoboku, możemy zapisać, że miary kątów to 70, 70, 110 oraz 110. Idziemy do rombu. W rombie wszystkie długości boków są takie same i podobnie jak w równoległoboku, parami te boki też są takie same. Jeśli tutaj mamy 33, to tutaj również mamy 33 stopnie. Mając taką sytuację, zapominamy na chwilę o całym rombie, a bierzemy pod uwagę tylko ten trójkąt, dzięki czemu będzie można obliczyć kąt przy wierzchołku H, bo w tym trójkącie łącznie mamy 180 stopni, od których zabieramy 33 i od których zabieramy kolejne 33 stopnie, czyli łącznie od 180 zabieramy 66 i zostaje nam 114 i to jest miara tego trzeciego kąta.
Ten i ten kąt przy wierzchołku F mają taką samą miarę. Podobnie jak poprzednio, biorąc pod uwagę jedno ramię, możemy sobie wyliczyć, ile będzie miał cały ten kąt przy wierzchołku G. Od 180 stopni zabieramy 114 i zostaje nam 66. To 66 umniejszamy o 33 stopnie i mamy wyliczone, że ta druga część była identyczna. W rombie będzie się to dzieliło równo i mamy łącznie przy wierzchołku G 66 stopni. Mamy już wszystkie wyliczone kąty. Piszemy sobie, że mamy dwa, które mają 66 stopni i dwa, które mają 114 stopni. Dla pewności możecie sobie sprawdzić, czy 66 dodać 66, dodać 114, dodać 114 sumuje się i da łącznie 360 stopni. Jeśli da, to znaczy, że zostało wszystko wykonane prawidłowo. Na koniec trapez równoramienny. Tutaj zrobię sobie taką miniaturkę. Mamy przy jednej podstawie kąty takiej samej miary i przy drugiej jest tak samo. Mamy naszą czterdziestkę, mamy kąt prosty i tutaj, zanim zajmę się trapezem, to podobnie jak w przypadku rombu, zacznę od trójkąta. Trójkąt, który tutaj będzie miał te 40 stopni podane, czyli zajmuje się całym tym fragmentem. Wracam do tych 40 stopni. Tutaj jest kąt prosty, czyli 90 stopni i w ten sposób mogę obliczyć ten jeden cały bok w trapezie, obliczając go na podstawie trójkąta. Tutaj zostaje mi 90, od tych 90 zabieram 40 i mam 50. Wracam do całego trapezu. Tutaj będzie 50, tutaj będzie 50. Już nie muszę wpisywać, że po sąsiedzku będzie 40. W takim razie tutaj będzie 10 i tutaj to samo będzie 10 stopni. Nie muszę tego robić, bo nas interesują kąty wewnętrzne w tym całym czworokącie, a nie w tych przestrzeniach, które nam powstały. Jeśli mam już obliczone 50, to tak jak było w tych przykładach poprzednich, tutaj dokładnie tak samo, przy jednym ramieniu łącznie 180. I jak zabiorę ten kąt, który miał 50 stopni, to wychodzi, że beta ma 130 i z jednej, i z drugiej strony, dzięki czemu mam już wszystkie kąty, które były mi potrzebne i mogę zapisać odpowiedź. Przez podane punkty A i B poprowadzono prostą. Podaj współrzędne trzech dowolnych punktów leżących na tej prostej. W przypadku podpunktu A mamy dosyć małe współrzędne, które możemy dokładnie sobie wrysować po kratkach. W podpunkcie B są to liczby bardziej odległe, dlatego będziemy sobie przyjmować umowny ich rozstaw. Wróćmy do podpunktu A i zaznaczamy na x minus trójkę i jedziemy do minus dziesiątki. Zaznaczamy punkt, to jest nasz punkt A. Następnie idziemy do minus piątki i do dwójki. Wy, jeśli macie kratkę, to po liniach możecie to zrobić dokładnie, jak przyłożycie tutaj linijkę. Tutaj postaram się tą prostą przeprowadzić jak najdokładniej. I mamy. Co jest ważne na sam początek? Aby dowiedzieć się, ile nas dzieli od jednego do drugiego punktu. Ponieważ te punkty, które przechodzą przez tą prostą, są najróżniejsze, jest ich nieskończenie wiele, ale trudno będzie nam powiedzieć, jakie współrzędne ma na przykład ten punkt. Będzie ciężko podać taką dokładną jego lokalizację, dlatego staramy się wybierać punkty kratowe. Punkty kratowe to są takie, które przechodzą dokładnie po kratkach, stąd się wzięła ich nazwa, czyli nasz punkt B i A są takimi punktami kratowymi. I najwygodniej ich się szuka w ten sposób, że schodzimy sobie i robimy takie schody. Aby zejść od punktu B do punktu A, trzeba zrobić 2 kroki w prawo i 12 kroków w dół. Najprawdopodobniej w połowie tego znajdziemy punkt, który nas na początek interesuje. Czyli robię tylko jeden krok w bok i zamiast 12 połowę, czyli 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. I faktycznie nawet z mojego rysunku pomocniczego wyszedł nam tutaj punkt kratowy i będzie miał oznaczenie C i współrzędne to minus 1, czyli jeden krok w bok i od dwójki zjeżdżamy sobie do minus czwórki. Następnie ten sam zabieg można zrobić w drugą stronę i 1 w bok i 6 będzie do góry. Tak jak wspomniałam, mój rysunek jest pomocniczy. Mogło tutaj nastąpić małe przesunięcie i kratowy punkt z samej ilustracji wychodzi tutaj. Ale policzmy sobie 1, 2, 3, 4, 5, czyli ten jest pewniakiem, ten tylko wyszedł z minimalnego przesunięcia mojej prostej. Nazwę go punktem D i punkt D będzie miał współrzędne. Tutaj już będzie minus 6, a tutaj nie minus 1, tylko o 1 się przesunęliśmy i to będzie minus 4 po x. Tutaj mamy minus 6 i do góry wjeżdżamy od tego punktu 6 w górę, było już 2, to łącznie będzie 8 na plusie. I właśnie w ten sposób, oddalając się o stałą wartość, tak jak było tutaj 1 w bok i 6 w dół, albo 1 w bok od tego punktu i 6 w górę, możemy sobie właśnie taką drogą wektorową stworzyć kolejne punkty. I tutaj od punktu A pojadę o 1 w bok i znowu zjadę 6 jednostek w dół. I ten punkt, który tutaj gdzieś mi wyjdzie poza moim wykresem, to będzie punkt E, tak go nazwę, 1 w bok, czyli z minus trójki wchodzę na minus dwójkę po x-ach i z minus dziesiątki zjeżdżam do minus szesnastki, bo robię 6 kroków w dół. I w ten sposób mam 3 przykładowe punkty, ale mogą być to zupełnie inne, bo na całej długości prostej, która jest nieskończona, jest ich też nieskończenie wiele. A teraz przykład, gdzie nie mamy dokładnie po kratkach możliwości wyrysowania tego, robimy taki mniej więcej umowny szkic. 87 przyjmuję umownie w tym miejscu. Tutaj przyjmuję sobie 107. I już widzę, że żeby dojść z jednego do drugiego punktu, muszę dodać 20. Zaczynam w 16, kończę w 22. I tutaj był nasz pierwszy punkt, tutaj był nasz drugi punkt. Prosta jest tym razem rosnąca. Może nawet przedłużenie sobie zrobię w drugą stronę. U mnie niefortunnie pojawia się przejście przez środek układów współrzędnych, ale to jest tylko zbieg okoliczności. Mamy prostą. I teraz, żeby dojść od punktu A do punktu B, to w tą stronę trzeba zrobić plus 20 kroków. Od 16, żeby dojść do 22, trzeba również zrobić określoną ilość kroków i jest to plus 8 plus 6. Plus 6 kroków. I w takim razie, podobnie jak po sąsiedzku, gdzieś w połowie powinien być punkt, który będzie punktem kratowym, czyli będzie miał ładne współrzędne. To sprawdźmy, czy zamiast 20 kroków, jak zrobimy 10, wyjdzie nam coś sympatycznego, to tak wyjdzie nam 97. Jeśli zamiast 6 kroków zrobimy tylko 3, to z 16 zrobi nam się 19. I można określić, jak już było E, to niech to będzie punkt F. Pierwszy znaleziony przez nas punkt ma współrzędne 97 i 19. Tutaj znowu 10, 6 w górę i znowu 10 i 6 w górę i mamy kolejny punkt. To od 107, może jeszcze go nazwijmy na początek, niech to będzie G. Od 107 przechodzimy 10 punktów dalej, to mamy 117 i od 22 przechodzimy o 6 w górę i będzie to nieproporcjonalnie, bo wtedy musiałoby być 20 w bok, to zróbmy 3 w górę, czyli będziemy tych połówkowych punktów szukać. Tak, jak przejdziemy o 3 w górę, to mamy Y 25. Możemy przechodzić te punkty, które są połową całej trasy, a można sobie zejść teraz w drugą stronę, odejmując 20. Oczywiście proporcja tutaj nakazywała mi przejść na stronę ujemną, ale tylko tak umownie. Możemy sobie odjąć 10, możemy sobie odjąć 20. To niech będzie, że teraz zabieramy 20 i wylądujemy w punkcie, niech będzie tutaj H. I skoro o 20 mniej, to będzie 67 i w dół schodzimy całe 6 i będziemy mieć 10. To są przykładowe punkty, które można odnaleźć właśnie chodzeniem po naszej prostej i to chodzenie odbywa się, za takie stopnie powstają, odbywa się poprzez równe odstępy. A najważniejszy jest ten pierwszy odstęp, który mamy pomiędzy punktami podanymi na samym początku. Dajcie znać w komentarzu, czy poszukiwanie tych punktów to jest coś dla Was nowego. A teraz serdecznie zapraszam Was na temat 44 lekcji w 15 minut dla klasy 8, gdzie zajmiemy się twierdzeniem Pitagorasa.
I never really know what's going on.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.